Witam Was bardzo gorąco w świeżym filmie, bo kiedy go nagrywam, dokładnie go oglądacie tego samego dnia, czyli we wtorek. Dan, da, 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 dam, bam, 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 bam. Żadne zaplanowane filmy, filmy e, świeże, na świeżo teraz wjeżdżamy na dzielnicę. No, także wasza szajbuska generałowo-kokosowa, bam, bam, pum, pum, headshot. <laughs> Wjeżdża dzisiaj na dzielnię z kolejnymi hitami z Ziai, tak, tak, tak. Kolejne zajebistości z Ziai, które kosztują grosze. Mamy tutaj um, deale życia od dwóch złotych, później mamy za cztery, cztery ziko, później mamy za ziko osiem i później mamy za ziko dziewięć pięćdziesiąt. Halo, wow, wow. Także ja mam buzię umytą, zrobiłam sobie maseczkę. E, także będę też testował pewne produkty, bo em, przetestowałem tylko po zapachu. No i zapach jest pewnego produktu tak zajebisty, że to się w głowie nie mieści, halo. I dobra, yy, i będziemy to testować. Także pójdziemy tutaj od tych cen nie najniższych, a pójdziemy od wyższej do najniższej. Zrobimy to tak kolaboracyjnie, wiecie, na level hardzie, bezdyskusyjnie, tak po prostu na propsie, no. Ding, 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 bim, bam, bom, bim, bam, bom, bim, bam, bim, bam, bom. Pomarańcza pomarańczowa z Ziaja. Nawilżający i świeży tonik do twarzy orzeźwia i odpręża. Owocowy hydrolat pomarańczy, naturalna woda termalna, sacharydy manioku, roślinna gliceryna, nektar zapachu bergamotki. To jest jakaś bergamotka, oni chyba oszaleli, poczekajcie. Przecież tu nie ma bergamotki, co oni za głupoty opowiadają, że to jest kokos. Przecież to jest zapach wody kokosowej. Ten tonik pachnie wodą kokosową. Jest to tonik, który nosi nazwę Destress, czyli ma naszą skórę odstresować, ma działać rozświetlająco, ma działać rewitalizacyjnie. Szkoda, że tą serię kokosową popsuli i ta cała pomarańczowa też nie jest dobra. Halo. Ja o tym mówiłem na rolkach shorts. E, to jest tonik Destress do każdego rodzaju skóry, to połączenie składników aktywnych, pochodzenia naturalnego w płynnej, lekkiej formule. Subtelny zapach obiecuje relaksującą świeżość. Świeżość? Dobra, to dowalę jeszcze z litra. Teraz świeżość jest, na pewno. Teraz jest świeżość. Ale wam powiem, że czuję, że on niesamowicie nawilża. Jestem w szoku. Jestem po prostu w szoku. I tutaj tak. Ten produkt ma rozświetlać, nawilżać, rozpromieniać. I w składzie mamy wodę, glicerynkę, mamy maltooligosyl, glukozide, substancję łagodzącą, to nie jest detergent. Później mamy właśnie hydrolat z pomarańczy, później mamy sacharydy manioku, mamy właśnie wodę morską, mamy nośnik przenikania, regulator P H, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży. On ma E T T A.
Nie. Z tripeptydem miedziowym można. Tylko nie kobiety w ciąży, ani matki karmiące, bo fenoksyetanol, bom, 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 no. Pachnie kokosem. Ten tonik pachnie kokosem. I ja czuję, że mi skóra nie wysycha, tylko jest tak rzeźko nawilżona. No właśnie. Także toniczek dla każdego typu skóry. Można go używać z peptydem miedziowym. Super sprawa. W międzyczasie położę sobie na buzię dzisiaj maseczkę z Ziaja, ale powiem Wam tak. Jest to maseczka, którą się zmywa. Generalnie rzecz biorąc, przed e, zmywalnymi maskami nie daje się toniku. No ale ja się tutaj spryskałem, ponieważ chciałem go przetestować, chciałem sprawdzić, czy on nawadnia, nawilża i tak dalej. Ale ta maska też nie jest jakoś szczególnie hiper bardzo aktywna, żeby ona mi teraz weszła albo zostało tutaj zdestabilizowane działanie poprzez tonik. Także jak najbardziej można ją śmiało palnąć. Nic się złego nie stanie. Jest to słodka pielęgnacja w formie i działaniu, mleczno-żółta, wygładzająca maseczka o wyjątkowej konsystencji miodu. Nawilża, zmiękcza, uelastycznia, w ekspresowym tempie poprawia kondycję skóry. Aksamitna tapioka wygładza szorstki naskórek, naturalne oleje roślinne działają odżywczo, przyjemnie pachnie, idealnie rozprowadza się na skórze. Dwa złote. Jest to właśnie miód tapioka. Miód tapioka ogólnie wykazuje bardzo silne właściwości łagodzące, odbudowujące barierę lipidową, przeciwzapalne, regulujące gruczoły łojowe, naprawcze i nawilżające. W składzie tej maski mamy glicerynę na pierwszym miejscu, później mamy wodę, później mamy cukier, ksylitol, później mamy olej jojoba, trójgliceryd, który odbudowuje B H L, właśnie miód. Mamy w składzie, który działa regenerująco, odbudowująco. Później mamy maltooligosyl glukozide, kolejna dawka tej substancji regenerującej. Widzicie, mówiłem Wam, że nie wejdzie nam to w interakcję, bo to jest biozgodne ze sobą. Później mamy hydrogeneryzowaną tapiokę, która wykazuje właściwości naprawczo-nawilżające, także w C-czat. Później mamy oczywiście witaminkę E, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży i barwniki, tylko tyle. Zaraz sobie ją położymy. Następna jest to miód manuka, też dwa złote. Jest to transparentna, oczyszczająca maseczka o wyjątkowej konsystencji miodu. Oczyszcza, nawilża, wygładza naskórek. W ekspresowym tempie poprawia kondycję skóry. Miód manuka, niacynamid i cynk normalizują skórę przetłuszczającą się. Przyjemnie pachnie, idealnie rozprowadza się na skórze. I tutaj już skład tej maski, miód manuka, jest bardziej bogatszy od miodu tapioka. Tapioka ma być bardziej nawilżająca, manuka bardziej taka przeciwzapalno, równoważąco nawilżająca, nie tylko stricte oczyszczająca.
I w składzie mamy wodę, mamy cukier ksylitol, yy, fermenty cynkowe, ekstrakt z miodu, niacynamid, kalcium pantotenicum o działaniu przeciwzapalnym. Mamy witaminę C S A P o właściwościach rozświetlających, witaminę E, antyoksydant, pirydoksynę H C L, jeszcze to nikt nie wysycha, jest ok. Substancja przeciwzapalna, maltodekstryna o właściwościach łagodzących, nośnik przenikania, krzemionka, substancje łagodzące, zagęstnik, fenoksyetanol, nie dla kobiet w ciąży. Wiecie co, ja nie położę sobie man-, y, tapioki, tylko położę sobie tą oczyszczającą manuka i zobaczymy, jak ona będzie wyglądać na twarzy. Ja ją, ja jej nie używałem chyba, ja używałem zawsze chyba tą, tą, e, tapiokę. To jest miód. Jeju, jak to pachnie. To pachnie takim prawdziwym miodem. Pod oczy. I taka przyjemna, otulająca warstewka jest na buzi. Wow. Pod oczka. I od razu robię test. A co mi tam? Na nosek. Wąsik. <laughs> I na czółko. To jest taki miodek. Nie, mi się wydaje, że ja już jej używałem. Mm, być może już jej używałem. Wiecie co, te maski Ziaja, tapioka, manuka to już naprawdę pokićkać na deklu mogą. Mi się wydaje, że chyba ją używałem. Bo coś mi się przypomina to białe emulsowanie tej maski. No i tutaj mamy całe dobro regulujące, przeciwzapalne, seboregulujące, naprawcze, nawilżające, bo mamy kalcium i pantotenikum. Mamy tutaj fermenty cynkowe, mamy właśnie ten miód, także no wow, po prostu cudo. A wiecie co, spróbuję ją dać na powieki? Na moje własne ryzyko. Nic się nie dzieje. Ale to to, że się u mnie nic nie dzieje, to nie znaczy, że u was się nie będzie działo. Oczywista oczywistość, tak? Ja sobie nakładam, żeby też powieki odżywić, resztkę wmasuję sobie w dłonie. I to jest trochę takie oleisto-miodowe, takie troszkę lepkie, ale to jest produkt zmywalny, także nie biorę tego w ogóle pod uwagę. Także miód manuka, jest to maska ogólnie o nazwie przeciwtrądzikowa, ale ona będzie naprawdę oddziaływała na barierę lipidową, będzie oczyszczać, regulować skórę. Skład ma wyśmienity, wyborny, też dwa złote.
Bezdyskusyjna kwestia. Następny produkt w czasie, kiedy maseczka mi działa. Nasz unikatowy hit kosmetyczny, masło kakaowe Ziai. Tylko ten krem z tej serii ma dobry skład. Tylko on. Jeszcze jest jego brat Q dziesięć, ale to jest ścierwo. Od razu o tym mówię. Tylko ten klasyk. On kosztuje teraz w Rosku chyba trzy złote czy cztery. Jest to krem dziewięćdziesiąt trzy procent składników pochodzenia naturalnego, polecany również przed opalaniem. Tłusty krem dostarczający skórze cennych substancji odżywczych, regeneruje, wygładza, działa ochronnie na naskórek, nawilża, zapobiega nadmiernej utracie wody, skutecznie łagodzi, regularnie stosowany, przywraca skórze piękny wygląd i wyraźnie poprawia jej koloryt. Zużyłem chyba z piętnaście słoiczków przez całe swoje życie. Ym, z tego ze złym składem nie używałem, tylko tego z dobrym składem. I ja jak najbardziej się tutaj podpisuję. Poprawia koloryt, wyrównuje koloryt, jest to krem okluzywny, może zapychać skóry trądzikowe i tłuste, także nigdy w życiu bym im, e, tego kremu nie polecił. Świetnie, e, domyka wszystkie preparaty aktywne, robi kołderkę ochronną, sam sobie również fajnie odbudowuje B H L, łagodzi podrażnienia, przepięknie pachnie kakaowo. I tutaj w składzie mamy tak, wodę mamy od razu raz, dwa, trzy, cztery, pięć emolientów, to nic dziwnego. Później, w międzyczasie była gliceryna, masło kakaowe też jest emolientem, ale właściwości regenerujące, kokoglicerydy, które odbudowują B H L, witamina M, wosk, nośnik przenikania, zagęstnik, zapach. Skład jest bardzo minimalistyczny. I ten zapach tego kremu nie otworzę teraz, bo maska, e, z jaj. I tak będę musiał produkty przepłukać, bo już wszystkie są lepkie w tej, e, maseczce. Krem jest świetny dla skóry suchej, odwodnionej, wrażliwej, podrażnionej, naczynkowej. Jak najbardziej. Przy retinolu do nocnej pielęgnacji może w sumie też stanowi taką bazę okluzywną, która będzie przyspieszała globalną regenerację skóry. Warto go kupić. Warto. Niech poprawią skład jeszcze oliwkowego. Oliwkowy dalej jest ścierwem. Ma donor formaldehydu, ma parafinę. Niech Ziaja go poprawi, bo masło kakaowe już poprawili. Następny produkt to już jest moje szóste opakowanie w życiu, aczkolwiek miałem teraz od tego produktu bardzo dużą przerwę. Nie używałem go bardzo długo i wróciłem. Antyoksydacja Ziaja, tonik do twarzy, jagody acai, prawie cała seria do śmieci z tej serii, tylko tonik się broni. Profilaktyka pierwszych zmarszczek, tonik z kwasem hialuronowym. Ziaja mówi nam tak, tonik acai zawiera naturalne substancje jak jagody acai, glukonian wapnia, witaminę C, prowitaminę B pięć i kwas hialuronowy. Łagodnie oczyszcza, przygotowuje skórę do dalszych zabiegów pielęgnacyjnych. Przywraca cerze zdrowy, promienny wygląd, delikatnie nawilża, tonizuje, to prawda.
Jest łagodny dla skóry. Ten skład muszę położyć tak, bo to opakowanie jest bardzo transparentne i ledwo tutaj cokolwiek widać. Mamy wodę, nośnik przenikania, glicerynę, humektant, która nawadnia i nawilża nam skórę, pantenol, który łagodzi podrażnienia i regeneruje skórę, ekstrakt z jagód acai, który jest bardzo silnym antyoksydantem, wymiata wolne rodniki, działa antyoksydacyjnie, działa przeciwzmarszczkowo, rozświetla, wyrównuje koloryt skóry. Później mamy askorbyl glukozydu, czyli mamy witaminę C. Później mamy kalcjum glukonolate, czyli właśnie mamy tutaj ten glukonian wapnia, który wykazuje właściwości regenerujące, łagodzące. Później mamy hialuronian sodu. Oczywiście to jest kwas hialuronowy, aczkolwiek to nie przenika w głąb skóry, to pozwala innym składnikom wniknąć w głębsze warstwy skóry. Później mamy fenoksyetanol, nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących, etylheksylgliceryna, która nawilża, zapach po zapachu olejek cytrusowy, ale to już nie ma znaczenia. Zagęstnik, kompozycja zapachowa, tyle. Tylko i wyłącznie tyle. No. Skład jest cudowny, tonik był wielokrotnie recenzowany na moim kanale, także bezdyskusyjnie też dla każdego typu skóry. Toniczek jest świetny, te maseczki mamy mm, tapiokę i manukę i świetna też regeneracja, pięknie pachną. Jedna z nich na pewno miała mikroplastik wcześniej. Teraz już nie ma żadnego, żadna z nich chyba mikroplastiku, jeszcze chyba jest trzecia, jak dobrze pamiętam, jakaś z tej serii. I on, być może ona ma plastik. Sprawdzę to. Genialne składowo chociażby te dwie maski. Manuka, tapioka robią robotę, nawilżają i jak najbardziej mogę polecić. No, mają skład tak cudowny, że to się w głowie nie mieści. Mamy tutaj tyle składników aktywnych, zwłaszcza tej, co ja mam na skórze. Ja mam manukę na twarzy. To jest cud. Ja czuję cały czas komfort i czuję z minuty na minutę, jak mi tak skóra mięknie, rozumiecie? No po prostu bardzo przyjemne uczucie. Pod oczkiem też to zaczyna ładnie wyglądać. Tak zobaczymy, jak to będzie. Także kolejne cuda. No krem kakaowy to już wiecie, że to jest cud na level hardzie. No i wyśmienity ten tonik, no pierwsze wrażenia. E, pomarańcze, pomarańczowa, no wow. E, także jak najbardziej mogę też go Wam ze szczerego serca już polecić, e, ponieważ zapach ma fajny. Miałem go chwilę na twarzy solo przed tą maską i nie czułem żadnego wysychania, odwadniania skóry, czułem taką, taki komfort. I mam nadzieję, że on mi się w dalszej perspektywie w taki oto sam sposób sprawdzi. Jeśli nie, no to Wam zrobię update po prostu w następnym nagraniu, bo to będzie kolejna część o Ziai jeszcze niedługo. Także no świetne produkty, tanie i ile ta cała pielęgnacja mnie wyniosła? Dwa toniki, krem i maska.
trzydzieści złotych? trzydzieści złotych. Za trzydzieści złotych mam pięć, dwa, cztery, pięć produkty. Produktów. No wow, no to jest deal do życia, prawda? Jeśli Wam się, moje kochane serduszka, film podobał, kciuk do góry, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, uśmiech, radość. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego co najlepsze, zdrówka, buziaki, do następnego. Pa.